Za nami ósma wielka lekcja ekologii pod Tauron Areną Kraków. Wydarzenie niebanalne, wyjątkowe, ekologiczne, związane z naturą i dbaniem o środowisko przez nas wszystkich. Odwiedziło nas bardzo dużo mieszkańców Krakowa. Mieliśmy szereg atrakcji dla najmłodszych i nie tylko. Gier, zabaw, warsztatów, rozmów, posłuchania wywiadów z osobami związanymi z działalnością w naturze, ekologii i ochronie środowiska.
Na scenie najbardziej kolorową grupą jest grupa właśnie Kolorowi, czyli pokaz mody o tytule Piękno w różnorodności, bo mówimy tutaj o modzie zrównoważonej, czyli recyklingowej, upcyclingowej. Panie w różnym wieku prezentują się przepięknie. Z nowości mamy też koncert relaksacyjny na misach tybetańskich. To z kolei coś dla tych, którzy potrzebują odrobiny relaksu.
Pogoda dopisała, Krakowianie również dopisali jak zawsze. Było was bardzo wielu, za co serdecznie dziękujemy i zapraszamy na kolejne spotkanie w Tauron Arenie Kraków z cyklu Spotkajmy się.